Cześć, z tej strony Karolina. Już od dawna mówię Wam o Fudegokochi z Kuretake. Pierwszy trafił do mnie już chyba ponad rok temu, jeżeli dobrze pamiętam, i od razu go wtedy zepsułam. Nie wiem, jak to się stało, to znaczy za mocno go nacisnęłam, myślałam, że jest bardziej elastyczny, ale już na samym początku go właśnie za bardzo docisnęłam i taka rurka przy samej końcówce się złamała. Później tusz za bardzo z niego ciekł, no ale dało się go używać. Później kupiłam następny po prostu. No a teraz i trzeci, i czwarty. Uwielbiam używać go do bazgrania w szkicowniku i zapełniłam nim bardzo dużo stron. W zasadzie najczęściej używany pisak to jest ten, tak na ten moment przeze mnie. No a po co mi ich tyle? No po... niestety się zużywają, są jednorazowe. Można je co prawda we własnym zakresie sobie napełnić innym tuszem jakimś, no ale końcówka się zużywa. I tak się zastanawiałam, może zrobię wideo, jak zhakować taki pisak, także dajcie znać, jeżeli chcecie. Można nim narysować naprawdę maleńkie szczegóły. Tusz Fudegokochi jest na bazie wody i niestety, ale nie jest permanentny. I na początku brałam to za duży minus, no bo fajnie by było później podkolorować akwarelką czy coś. No ale skoro tusz nie jest permanentny, to nauczyłam się uzyskiwać nim fajne efekty takie ala akwarelkowe, bez dodatkowego koloru, tylko pozostając w czerni. Także z jednej strony może być to minus, z drugiej plus. Zależy od tego, czego oczekujecie od pisaka. Uważajcie z używaniem go na farbach, bo może się przytkać. W zasadzie to są dwa rodzaje Fudegokochi. L S jeden myślnik dziesięć to taki z czarnymi elementami obudowy, tam skówka i y, tył, że tak powiem. I ten jest większy y, oraz L S cztery myślnik dziesięć, czyli ten z perłowymi elementami, o którym jest to wideo, tak jak zdążyliście zauważyć. Czarny możecie wykonać też dużo grubsze linie. Oficjalnie czarny jest większy, ale tak naprawdę ma zupełnie inną końcówkę, bo ta czarna jest, zobaczcie, jak ona jest elastyczna, jak się ugina, wygina. To jest zupełnie inna końcówka. No a perłowy jest taki sztywny. A mimo tego, że perłowy jest sztywny, nim też możecie kaligrafować. Tylko nie przyciskajcie za mocno do kartki, <laughs> tak jak ja to zrobiłam na początku.
Czy mam dodatkowe uwagi? Tusz mógłby szybciej schnąć lub mogłaby go mniej lecieć, tak jakby. Mimo kilku wad, no ja go po prostu uwielbiam. Chciałabym mieć go w kilku kolorach, no ale ten perłowy jest dostępny tylko z czarnym tuszem. Ten większy, który ma czarne elementy, jest dostępny w różnych wersjach kolorystycznych. No a, a tego perłowego można sobie hakować, <laughs> tak jak wspominałam. Pisak jest mega wygodny. No i bardzo ładny. Na ten moment to pisak, którego używam najczęściej. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście tego perłowego Fudegokochi albo Fudegokochi z czarnymi elementami obudowy. I to było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!